Przebierali, patrz, na jakie imprezy idą, czy jak, no.
Zobacz, czy tam żaden samochód nie jedzie, bo znów mnie potrąci.
Nie, no chyba nie jedzie.
Nie jedzie.
No to żeś ta się tak poprzebierali, na jaki ubaw idziemy.
Siadaj sobie.
Pan ten Franek to chyba będzie na drogowskaz służył.
Wy się śmiejeta, ale ty to jadą na Sowią Górę rowerami, to tak nie uważają, że mało mojej po stopach nie przejechali, jak szła do sklepu. A w niedzielę i w święta to tak jadą, że strach na wieś wyjść.
A wy jak żeście przyszli, to siadajcie. Zmieścimy się.
Nie usiądę, bo nie mam czasu. A po ciebie przyjdę na sam wieczór.
Tylko pamiętaj, żebyś nie zapomniał, bo znów będę siedziała do świętej nocy. Zostanę.